A co ty to masz, piękny kawalerze? No, muszę ci powiedzieć, że zacną maszynę w cztery K, trzydzieści klatek na sekundę. Następne wideo będzie w, w sześćdziesięciu, nawet w osiem K. Rozumiesz to? osiem K. A gdzie jesteśmy? W Rzeszowie, w Zachodnim. Na peronie numer jeden. To żeby było tak zawsze w tym miejscu, to żeby było tak, wiecie, mógł sobie porównać z poprzednimi wideo, jak tamte nagrywały, a jak ten nagrywa. A co to za smartfon? No, w opisie jest oczywiście nazwa, piękny i wspaniały, ale jestem gruby, Jezu. Dobra, e. Jesteśmy na szerokim kącie. Jesteśmy teraz na normalnym, czyli jeden iks i na telefoto. A, na telefoto się rozmazuje. Dobrze, wróćmy do szerokiego. Tak, nareszcie zrobili możliwość przechodzenia między lensami podczas nagrywania. No to jest nareszcie jakaś, e, jakiś postęp w tych chińskich smartfonach. No. E, teraz zobaczymy stabilizację. Jesteśmy na szerokim kącie, więc troszeczkę tutaj oszukujemy, więc trzeba byłoby przejść na jeden iks. Jesteśmy w tej chwili na jeden iks, czyli na standardowym lenzu. I teraz porównajmy to, co widzieliśmy na przykład w Oppo, iPhone'ach, Samsungach, OnePlusach i innych tego typu urządzeniach. No jak się podobało, było pięknie, czy było równo, gładko. Ja komentuję to, co widzę na smartfonie. Jest troszkę wiatr, więc może, może szumieć. Według mnie jest rewelacyjnie na smartfonie. A co będzie na YouTubie? No to się okaże wkrótce. Ten komentarz jest stricte na żywo, nie w postprodukcji. Rozumiesz, o co chodzi, bo większość ludzi robi, duża część ludzi robi w postprodukcji. A ja robię na żywo. A czemu by nie? Ale jestem gruby, Jezu. Tak się zdziałałem. No, skandal, trzeba zacząć biegać, panie kolego. Dobra, strasznie tu wiecznie. Wiedziałem, że taki wiatr będzie. Na dole nie ma wiatru. W ogóle. Dobra, jest jeden iks. Będziemy robić yy, Detroit. Jak zwykle, na telefoto. Tyle? Tutaj? Dojdziemy do tego miejsca? Może jakiś pociąg będzie jechał? To fani pociągów będą mieli tak zwaną zajawkę. Może. Tam jest czerwony, więc raczej z tyłu. A czy z przodu, bo jak się tu jest czerwony, to z przodu, to co ja dam na? Dobra. Maksymalnie jest dziesięć iks. Podczas nagrywania w aparacie jest, podejrzewam, że więcej. Tego nie, nie, nie zrobimy akurat, to jest nagrywanie, czekaj, bo tak patrzyłem tam, czy mi ktoś kasku nie ukradł. <laughs> Też taki brudny kask. Ja go prałem, ale stary używany kask. Słabo widać. Za mgłą wszystko jest. Wróćmy sobie. O, ciu, ciu.
Pociąg Regio Podkarpacka Kolej Aglomeracyjna ze stacji Kolbuszowa do stacji Rzeszów Główny wjedzie na tor czterdziesty czwarty przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Haha, dobry będzie na thumbnaila, no. Dobry, no i to będzie stamtąd jechał. Z Kolbuszowej, nie? Eee, dobrze, mm, więc tak to wygląda. Teraz sprawdźmy sobie autofokus. W szerokim kącie. Niestety nie działa. No, nie wszystkie smartfony to mają. Teraz jeden iks, czyli normalny lens. No tu już autofokus działa piorunująco szybko. Piorunująco. Dobrze. W telefoto. Powiem sobie tak delikatnie, pójdźmy sobie na dwa iks, bo wiadomo, że wyżej no to może być problem. dwa iks, dwa przecinek cztery. Działa szybko, jest pięknie. Wróćmy sobie do jedynki. I teraz, no niestety, jeszcze do, do tego nie doszli, żeby zmienić lenza na, na przedni, trzeba wyłączyć nagrywanie. No, no. No, to jest stricte dla fanów pociągów. A teraz zmieńmy sobie lenza na przedni, na przednią kamerę. I tutaj jest zniesmaczenie. To jest najwyższa rozdzielczość, czyli Full H D. No słabo. Słabo. Dlaczego płacąc taką kwotę dalej dostajemy od Chińczyków Full H D? Po co ta oszczędność, która jest moim zdaniem niepotrzebna? Znaczy no, <laughs> dla nich to jest szmal, nie? To ogromny szmal, ale jednak mogliby zrobić tak jak Samsung czy iPhone i włożyć z przodu kamerę cztery K. Ostrą i piękną. W ten czas ten smartfon byłby prawdziwą konkurencją dla e, iPhone'ów, dla Samsungów, dla tych takich ultra mocnych e, smartfonów. To jest też ultra mocny smartfon. Tu jest najnowszy Snapdragon osiem Gen jeden. Chyba mocniejszy niż nawet S dwadzieścia dwa, nie? Napiszcie, on według mnie był taki sam albo mocniejszy. No to skąd ta oszczędność? Po co ta oszczędność? Ja bym chętnie dopłacił dwieście złotych, żebym miał z przodu kamerę w cztery K i piękne zdjęcia. No jak widzicie, ta kamera jest słaba. No zobaczmy sobie tutaj niebo. No, no to jest wszystko prześwietlone. Ja komentuję to, co widzę na smartfonie. Nie wiem, co będzie przez. Tutaj ta część twarzy jest prześwietlona, niebo prześwietlone, no wszystko jest prześwietlone. Słabo. Nie wiem jak jakość audio, bo to się okaże w, na YouTubie, ale słabo. I to jest nie jeden, nie pierwszy smartfon. Oppo też właśnie z przodu daje te kamery takie z dupy. Po prostu. No trzeba sobie to po prostu powiedzieć, te kamery są z dupy. No to jest bez, to jest poziom smartfona trzy razy tańszego.
O. Patrz jaki leci. Patrz. To jest ten bombo. To jest ten właśnie yy, zwiadowczy. Będzie widać? No nic nie będzie widać. Ten smartfon mi nie daje rady. Ale to jest ten zwia- zwiadowczy. Leci z, z Ukrainy. No on tu, on tu będzie krążył, wiecie, on tu cały czas krąży. To jest, on leci bardzo wysoko i bardzo szybko. On zapiernicza, to on, on leci dużo szybciej niż zwykły pa, pasażerski. To może jakiś odrzutowiec musi być, albo my, my, myśliwiec. Dużo szybciej. O kurczę, o wiele szybciej. On zapiernicza ładnie. On dopiero był, był tu, już jest tam. Pasażerski normalnie tak yy, szybko nie leci. No. Ogól, ogólnie niebo mamy czyste. No ale to nie jest o tym wideo. Nie. No co wam mogę powiedzieć, no. Maszyna jest fajna. E, oczywiście pełna recenzja będzie wkrótce. Postaram się zrobić ją szybko. I oczywiście smartfon będzie... Albo go oddam, bo ta przednia kamera mnie zmia- zmiażdżyła, jest tak beznadziejna. Albo będziecie mogli go kupić w dobrej cenie. Jakieś czterysta taniej niż normalnie cena de- detaliczna w, sklep- w sklepie. Ja go kupiłem za gotówkę, więc nie ma żadnych rat ani czegoś takiego. We flagowym sklepie Real na Allegro. Także jest dowód zakupu, jest wszystko. Dzisiaj przyszedł, więc no. Jutro jeszcze zrobię te testy, no i będzie... No i będzie tyle. O, a, a propos, kolejny pociąg dla fanów pociągów. Także jakby ktoś chciał napisać mi na maila. O Jezu! Jezu, moje uszy. Ja pierdzielę. Że oni tego nie naoliwią, panie kolego. Jak ktoś będzie chciał, to śmiało, masz czterysta taniej. To jest wersja, ta podstawowa ósemka. No to co, trzysta zamiast trzy pięćset, nie? No, no to jest. Nawet folii nie ściągnę z, z, no bo po co, nie? Wiecie, tu będą, on będzie tylko do, do porównania z Samsungiem i tyle. Także jak ktoś chce, to taką ofercikę możemy mu zrobić. E, nie na, nie na O L X-ie, bo na O L X-ie są oszuści. Yy, powie, że w pudełku był yy, kamień czy coś takiego i później ja pieniędzy nie, nie dostanę. Nie, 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 nie. Jak już to na Allegro kupujesz, płacisz. Jak to mówią, szczęście zawita w twoim domu. Oli się ten smartfon po, podoba, bo poza tym, że ta przednia kamera, która mi się totalnie nie podoba, bo ja używam bardzo dużo przedniej kamery, ale większość, przepraszam, dużo osób, może nie większość, ale dużo osób przedniej kamery w ogóle nie używa, więc dla nich to nie będzie miało znaczenia.
Jeszcze raz stabilizacja. Poza tym ma y, same plusy, muszę ci powiedzieć. Jakość dźwięku niesamowita, ale to już będzie w recenzji. E, najbardziej mi się podoba szybkie ładowanie, sześćdziesiąt pięć watów. To jest coś, czego brakuje w, sam, w Samsungach. Ja muszę czekać godzinę, żeby mi się naład-, naładował smartfon, a tu mam raz, dwa, trzy. Panie kolego, to jest coś niesamowitego. Co taki hałas się tu zrobił? Coraz powiem ci, że coraz tło-, tłoczniejsze to miasto, coraz głośniejsze. Tak, zac-, tak zacząłem wyjść. Może wiosna, ludzie powychodzili z motory i tam różne rzeczy. Nie. A propos, jest jeszcze jedna rzecz w tym sma-, smartfonie niesamowita. Makro. Makro zdjęcia. No to może nie jest wideo makro jak w Oppo, ale bardzo podobnie. Łatwiej się robi. No to już nie są aż takie makro, nie jest aż to taki mikroskop jak w Oppo, ale też dobry. I tylko zdjęcia. No ale to jest to właśnie. To jest to zdjęcia. Yy, może wkleimy na końcu sobie oglądnijcie i, i trzeba zrobić to sześćdziesiąt klatek jeszcze. Czy za bardzo ro-, rozgadałem to wideo, jest zbyt długie.